Ale o chuj ci chodzi znowu? Numeru do niej nie mogę mieć w telefonie!
Przecież widzę, że z nią piszesz SMS-ki. Co, tęskno ci do swojej ekskurewki.
A ty ze swoimi byłymi niby na Messengerze nie rozmawiasz? Memaski sobie kurwa ciągle wysyłacie i serduszka!
Moi byli nie są takimi szmatami jak twoja ex, żeby kombinować coś w tym temacie.
Może tamci idioci nie, ale <laughs> najwidoczniej ty tak.
Ty jebany!
Pięknie jest patrzeć z boku, jak komuś gnije związek. Obserwować te mikrogesty, jak partner coś powie, a drugiej połówce lekko drga brew czy warga i widać, że tam już nawet najmniejsza rzecz wkurwia każdego w każdym. Jeszcze razem, ale mentalnie już osobno, żeby pozory przy znajomych zachować. Teatrzyk kukiełek ku mojej uciesze. Sam to przerabiałem i wiem, jak boli, ale współczucia dla nich nie mam, siebie warci byli od początku. Niech giną w piekle towarzyskiego potępienia. O nie, abort, abort to Żaneta zwana Żyletą, najgorszy typ kobiety, jaki można spotkać. O, już się uśmiecha do mnie. Do mnie zawsze się uśmiechają te takie papuśne i swojskie. Nigdy żadna normalna, nawet przeciętna nie zagada. Nie, ja zawsze ściągam te, co zjadły o 4 pizze za dużo i łaskawie akceptują siebie takimi, jakimi są. I to nie jest fat shaming z mojej strony, tylko okrutna rzeczywistość.
Kowalski Grzesiu? Dobrze pamiętam?
Ta, cześć, co tam?
Super jest, drugie winko właśnie robię. Czuję, że dzisiaj będzie dobry balecik. <laughs>
To fajnie, fajnie, wiesz co, dobra, lecę, bo czekają tam na mnie i...
Ale poczekaj, o Jezu! Rundę przegapisz jedną, nic się nie stanie. Chyba nie każesz damie pić samej?
Nie no, pewnie, no możemy się napić. <clears throat>
Super, zdrówko. A wiesz co? W ogóle głupio mówić, ale już wyjebane, bo winko weszło. Tak w ogóle to miałam na ciebie strasznego crusha kiedyś.
O Boże, o kurwa, błagam cię, przestań, kobieto, na resztki swojej godności, którą posiadasz, zaprzestań mówienia.
Coś ci powiem na ucho, chodź. Możemy iść do łazienki na chwilę i jak chcesz, to mogę ci, no wiesz,
Wysłuchaliście właśnie fragmentu specjalnego epizodu Piątku w formie podcastu. Jeżeli chcesz usłyszeć całość za darmo i bez konieczności logowania się, to skorzystaj z linku w opisie lub kliknij tutaj na ekranie. Znajdziecie tam również wszystkie dotąd wyprodukowane odcinki Piątku oraz specjalne, których nie publikujemy na YouTube. Darmo to uczciwa cena. Zapraszam i miłego odbioru. Grzegorz Barański.